Do Sejmu wpłynął projekt ustawy zakazującej paramedycznych eksperymentów tzw. zmiany płci przeprowadzanych na dzieciach i młodzieży. Czy władza w Warszawie przyjmie ten projekt? Filip Obara, PCh24TV. Szczęść Boże i witam Państwa w programie Ordo Iuris w imię zasad. A moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan mecenas Rafał Dorosiński z Instytutu Ordo Iuris. Kłaniam się, panie mecenasie.
Dzień dobry, witam uprzejmie, witam pana, witam państwa.
Drodzy Państwo, zanim zaczniemy rozmowę na ten ważny temat, na temat eksperymentów medycznych, czy raczej paramedycznych, tak zwanej zmiany płci, to chciałem Państwu serdecznie podziękować za Państwa zaangażowanie, wsparcie wspieranie naszego kanału i zachęcam do dalszego wspierania, jak można to zrobić, nad czym pracujemy obecnie. To wszystko znajdą Państwo w linku pod tym nagraniem. A tymczasem przechodząc do naszej rozmowy, panie mecenasie, chciałbym zacząć od kwestii tego, jak wygląda obecne prawo w Polsce, jeżeli chodzi o tak zwane procedury zmiany płci, bo Instytut Ordo Iuris stworzył projekt ustawy dotyczący zakazu tego typu eksperymentów na osobach nieletnich. Natomiast pytanie moje jest takie, czy jest to rzecz w jakiś sposób już regulowana dzisiejszym prawem, czy może prawo nic o tym nie mówi, no bo wiadomo, że taki pomysł, jakoby człowiek mógł zmienić płeć, no jest czymś zupełnie nowym w rzeczywistości prawnej. Jak to wygląda?
Faktycznie, polskie ustawodawstwo nie odnosi się bezpośrednio do tej kwestii. Ustawodawca nie przewidział takiej sytuacji, która, jak pan redaktor zauważył, jest fenomenem dość nowym. W związku z tym poruszamy się w swoistej próżni prawnej. Oczywiście mają zastosowania do tego typu działań takie ogólne przepisy mówiące o konieczności wyrażenia zgody przez osobę poddającą się zabiegowi medycznemu, czy też przepisy kodeksu karnego, zgodnie z którym karalnym jest ubezpłodnienie danej osoby. Natomiast tutaj istnieją rozbieżności w doktrynie. Niektórzy twierdzą, że ten przepis powinien być stosowany w takich przypadkach, o których tutaj mówimy, zabiegów tak zwanej zmiany płci. Inni twierdzą, że nie powinien być stosowany. W związku z tym istnieje wyraźna potrzeba rozstrzygnięcia tego dylematu przez ustawodawcę. I nasz projekt właśnie jest propozycją takiego rozstrzygnięcia.
Przechodząc już do samego projektu, moją uwagę zwróciła taka sfera, powiedziałbym, definicyjna, to znaczy na początku, zanim są wymienione te różne rodzaje interwencji hormonalnych, chirurgicznych i tak dalej, no to jest takie zdanie, które pozwolę sobie przytoczyć. Przeprowadzenie zabiegu operacyjnego lub podjęcie innych działań medycznych w celu uzyskania cech płciowych typowych dla płci przeciwnej względem męskiej albo żeńskiej płci pacjenta, rozpoznanej przy urodzeniu, w szczególności, no i tutaj są wymienione te różne interwencje. Natomiast moja wątpliwość tutaj jest taka, no bo wiadomo, że te środowiska genderowe robią wszystko, żeby obchodzić przepisy poprzez wprowadzanie nowych definicji. I o ile dla mnie, dla pana mecenasa, no czy mam nadzieję, że wciąż dla większości Polaków jest oczywiste, że mamy płeć męską i żeńską i żadne inne płcie faktycznie nie istnieją, no to jednak czy to nie jest trochę za mało, żeby mówić tutaj o płci rozpoznanej przy urodzeniu? Czy nie trzeba by wspomnieć, nie wiem, może o płci biologicznej, czy to nie daje takiego asumptu dla tych, no dla przedstawicieli tego lobby, żeby próbować takie prawo naginać?
Nie wydaje nam się. To oczywiście też było przedmiotem naszych rozważań i konsultacji z lekarzami, ze specjalistami w tej dziedzinie i postanowiliśmy oprzeć się po prostu na dychotomicznym podziale płci, który też jest odzwierciedlony w polskim porządku prawnym, w którym nie istnieje żadna inna kategoria płci niż męska i żeńska. A poza tym odwołujemy się do zupełnie podstawowych biologicznych faktów. Trudno spodziewać się, by lekarz rozpoznający płeć dziecka no, wskazał inną płeć niż męska lub żeńska. Oczywiście tutaj jest ważne zastrzeżenie, zdarzają się przypadki tak zwanego interseksualizmu czy pewnych wad wrodzonych, które wymagają medycznej interwencji i nasza ustawa tych przypadków nie obejmuje. To są przypadki, które są ewidentnie po prostu schorzeniami, wadami wrodzonymi.
Natomiast materia, do której my się odnosimy, dotyczy osób całkowicie zdrowych. Osób, których fizjonomia, których budowa ciała jest całkowicie prawidłowa, a późniejsza chęć tak zwanej zmiany płci no jest wynikiem ich subiektywnych odczuć i przekonań. I nie ma nic wspólnego z budową ich organów płciowych czy w ogóle ich ciałem. Więc to rozróżnienie jest tutaj bardzo ważne.
Czyli krótko mówiąc, żeby te przepisy obejść, no to genderyści musieliby wprowadzić w polskiej rzeczywistości prawnej jakieś nowe <laughs> definicje, czy jakiś rodzaj właśnie no, tego, co nazywają, no my byśmy powiedzieli po polsku bezpłciowością, no ale no wiadomo, że tam funkcjonują inne określenia na to.
Panie redaktorze, jeśli mogę, wydaje mi się, że sama ustawa jest relatywnie prosta. Celowo taka jest. Pominęliśmy szereg innych wątków, innych aspektów całego zjawiska tak zwanej zmiany płci, ograniczając się do konkretnych, najbardziej szkodliwych dla dzieci praktyk, zakazując w tym projekcie trzech rzeczy. Podawania tak zwanych blokerów dojrzewania, czyli środków, które w sposób sztuczny powodują zatrzymanie rozwój dojrzewania płciowego u dziecka, co oczywiście nie pozostaje bez konsekwencji dla jego zdrowia. Dalej podawanie hormonów płci przeciwnej, co jest jakby kolejnym etapem w całym tym procesie zmiany płci, które są jeszcze bardziej szkodliwe niż blokery, ponieważ powodują nieodwracalne zmiany w ciele osoby, która takie środki przyjmuje, takie jak zmiana barwy głosu u kobiet, tak, czy pojawienie się zarostu czy też możliwość utraty w ogóle zdolności płodzenia. Więc to są już bardzo poważne ingerencje w gospodarkę hormonalną człowieka. I w trzeciej kolejności zabiegów operacyjnych, chirurgicznych, które są najbardziej radykalną jakby etapem całego procesu i które polegają na amputacji po prostu zdrowych organów. I to są te trzy elementy, których ta ustawa zakazuje.
I to dotyczy, jak rozumiem, osób nieletnich.
To dotyczy osób nieletnich czy małoletnich, bo takim pojęciem posługuje się kodeks rodzinny też, oraz osób ubezwłasnowolnionych.
bądź osób z poważnymi schorzeniami, które nie są w stanie wydać świadomej zgody na tego typu zabieg. Więc także w zakresie jakby adresatów tej ustawy jest ona dosyć jasno zawężona do osób poniżej 18 roku życia.
Wspomniał pan na początku o tej kwestii zgody pacjenta, że jakby jest oczywiste, no bo o tym mówi kodeks karny dzisiaj, że karane są interwencje medyczne bez zgody pacjenta, ale wiemy, że czasami no, ta zgoda nie jest wcale taka jednoznaczna i zresztą sam Instytut Ordo Iuris wielokrotnie już przed tym no, uwrażliwiał Polaków na to i ostrzegał przed tym, co się dzieje też już w Polsce. To znaczy, że no, całe te zmiany płci, no, to jest nie tylko pewne lobby, pewna ideologia, no ale też biznes, no to są też ludzie, którzy na tym zarabiają. No i mamy też do czynienia z takim zjawiskiem nagabywania. Mamy do czynienia ze zjawiskiem, no kiedy mówimy szczególnie o dzieciach, nawet o młodzieży, kiedy taka osoba nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, co robi i co z tymi nagabywaczami, no bo ich nie można <laughs> ukarać, znaczy no, na podstawie tego zapisu o zgodzie pacjenta, no bo wiadomo, że wywierają jakieś zakulisowe naciski na te osoby.
Zakładamy, że konsekwencja działań tych, jak pan redaktor ich nazwał, nagabywaczy, po prostu ona zostanie uniemożliwiona. Jeżeli uda nam się doprowadzić do przyjęcia tej ustawy, to efekt aktywności takich nagabywaczy, którym bardzo często było właśnie okaleczenie dziecko, nie będzie mógł zaistnieć. I w ten sposób mamy nadzieję też ograniczyć ich wpływ i efekt ich działań. Natomiast jeśli mogę, wydaje mi się, że w kontekście tego projektu warto zauważyć jedną rzecz, że ten projekt jest odpowiedzią także i wpisuje się w szerszy trend odchodzenia od tak zwanej terapii afirmującej płeć, czy mówiąc precyzyjniej, terapii afirmującej gender, bo w oryginale mamy pojęcie gender właśnie. I to pojęcie, i ten rodzaj terapii, który rozpowszechnił się na Zachodzie i w Stanach Zjednoczonych w okolicach 2010 roku, pod koniec pierwszej dekady, na początku drugiej dekady obecnego wieku, Okazał się zupełnie nieoparty na sprawdzonych dowodach naukowych, na solidnych podstawach prawnych. To zostało wykazane przez szereg towarzystw medycznych czy instytucji państwowych, które takich weryfikacji dokonały w Wielkiej Brytanii, w Szwecji, w Finlandii i w innych krajach, a która to weryfikacja była odpowiedzią na gigantyczny wzrost liczby dzieci kierowanych do specjalistycznych właśnie takich klinik, które zajmują się zmianą płci. Był to na tyle drastyczny wzrost, że wzbudził zainteresowanie właśnie szerokiej opinii publicznej i lekarzy z szeregu krajów, w tym tych, które wymieniłem. I efekt jest właśnie taki, o którym wspomniałem. W Wielkiej Brytanii zamknięto największą klinikę zajmującą się tego typu zabiegami. W Szwecji Instytut Karolinska, który przyznaje Nagrody Nobla w dziedzinie medycyny, odstąpił od wykonywania takich zabiegów, wskazując, że nie ma podstaw naukowych do tego, aby twierdzić, że tego typu zabiegi w jakikolwiek sposób poprawiają sytuację dzieci i w jakikolwiek sposób są odpowiedzią na ewentualne ich wątpliwości dotyczące swojej tożsamości płciowej. Podobnie w Szwecji. Więc należy mieć na uwadze to, że ten projekt także wpisuje się w obserwacje i badania i trendy, które obserwujemy już w Europie.
Czy te trendy dotyczą tylko dzieci, czy też osób dorosłych?
Mówimy przede wszystkim o dzieciach. Zakłada się, że osoby dorosłe są odpowiedzialne jednak już za swoje czyny i trudno ograniczać też im zupełnie tą możliwość. Koncentrujemy się na tych, którzy są po prostu niedojrzali z racji swojego wieku, którzy z racji swojego wieku nie są w stanie podjąć w pełni dojrzałej, odpowiedzialnej decyzji rzutującej na w zasadzie całe ich przyszłe życie. I w sposób naturalny to podejście jest jakby wpisane w kod kulturowy całego Zachodu, który brał dzieci właśnie pod opiekę i traktował je jako te, które wymagają opieki starszych, wymagają też pewnej odpowiedzialności ze strony ich opiekunów, a ten trend, który od kilku lat obserwujemy, zwłaszcza też w Stanach Zjednoczonych, to jest w jakiejś mierze też odejściem, rezygnacją z odpowiedzialności dorosłych, którzy powinni być przewodnikami dzieci, a którzy z tej odpowiedzialności rezygnują kosztem właśnie dobra małoletnich.
To, co pan mówi o tej właśnie zmianie trendu, napawa pewnym optymizmem, szczególnie jeżeli mówimy o Wielkiej Brytanii, no bo to, że konserwatywne stany w Ameryce zakazują tego typu eksperymentów, no to jest w jakiś sposób logiczne, natomiast Wielka Brytania, która wiadomo, że przeżywa obecnie mocny skręt w stronę bardzo liberalną, bardzo lewicową, jeżeli no już idzie po rozum do głowy w takiej kwestii, no to znaczy, że naprawdę coś jest na rzeczy, ale w związku z tym mam pytanie, jak pan ocenia szansę na wejście tego projektu w życie w Polsce, no bo wiadomo, że są naciski z Unii Europejskiej, są różne tutaj czynniki, które mogłyby temu przeszkodzić.
Ostatnio zostały opublikowane badania opinii publicznej, które wskazują, że projekt i sam postulat ochrony dzieci przed tego typu praktykami cieszy się ogromnym poparciem w społeczeństwie. I to nie tylko wśród wyborców tej czy innej partii politycznej, ale wśród wyborców w zasadzie wszystkich sił politycznych w Polsce, co napawa optymizmem co do przyszłych losów tego projektu. Wydaje się, że opinia publiczna w Polsce i Polacy generalnie nie są jeszcze tak zindoktrynowani jak szereg społeczeństw zachodnich, że te wysiłki, starania podejmowane przez liczne organizacje LGBT, czy w tym wypadku organizacje aktywistów transseksualnych, nie doprowadziły póki co do porzucenia elementarnego rozsądku, zdrowego rozsądku i Polacy mają świadomość tego, że tego typu praktyki są ewidentną szkodą wykonywaną dzieciom i należy dzieci przed nimi chronić. W związku z tym to rokuje dobrze dla samego projektu. Oczywiście przed nami zamieszanie i taki okres wyborczy, więc trudno powiedzieć, czy projekt zostanie przyjęty przed wyborami, ale jeżeli nie, to mamy nadzieję, że stanie się to wkrótce po samych wyborach.
Panie mecenasie, miejmy nadzieję, że faktycznie tak jak Polakom, tak też i politykom w Warszawie tego zdrowego rozsądku, o którym pan mówi, nie zabraknie i projekt zostanie jak najszybciej wdrożony i miejmy nadzieję, że nie zabraknie im też odwagi, żeby ten proces doprowadzić do końca. Sprawę oczywiście będziemy śledzić. Dziękuję w imieniu naszych czytelników, naszych widzów za pracę w tej dziedzinie, za ten projekt, a panu mecenasowi dziękuję za rozmowę i za wyjaśnienie tych spraw.
Ja również bardzo dziękuję.